Na samochód drugą dobę stojący na hotelowym parkingu uwagę zwrócił pies. Goście z Anglii, młode małżeństwo z dzieckiem i psem, przyjechali wczesnym wieczorem i zaparkowali gdzieś w środku pierwszego rzędu pojazdów. Zabrali bagaże i ruszyli ku wejściu. Pies imieniem Amo, raczej dość okazały, prowadzony na smyczy, pociągnął nagle za sobą swoją sześcioletnią panienkę i podbiegł do drugiego samochodu w drugim rzędzie. Głuchy na rozmaite okrzyki i rozkazy obwąchał Mercedesa bardzo starannie. Usiadł obok tylnego koła i zawył przeciągle i posępnie. Państwu bagaże wypadły z rąk. Wieczór w przeciwieństwie do tego sprzed 2 dni był pogodny, słońce dopiero zachodziło, widoczność panowała znakomita i wokół kręciło się trochę ludzi. Nie tłum, ale dostatecznie dużo, żeby pies spowodował kompromitację, bo co to za pies, jak wychowany, jeśli publicznie wyje okropnym głosem i nie pozwala się odciągnąć od cudzego samochodu. Nie było to arabskie targowisko ani polski tramwaj, nie wtrącili się zatem wszyscy od razu, zainteresowanie okazano dyskretnie. Ktoś tam bliżej udzielił jakiejś rady, ktoś dalej odwrócił się i gapił. Z hotelu wyjrzała recepcjonistka, wyszedł portier. Państwo usiłowali udawać, że nic się nie dzieje, pies upierał się przy swoim, dziewczynka zaczęła płakać. Obsługa hotelu zdecydowała się na interwencję. Padły wstępne pytania. Państwo stanowczo twierdzili, że ich pies jest normalny, szczepiony i bardzo mądry. Tym bardziej jego zdanie należało wziąć pod uwagę. Coś musiało być nie w porządku z samochodem. Portier zajrzał do środka, spróbował otworzyć drzwiczki, ale były zamknięte. Powiadomił więc tylko wszystkich, że na tylnych fotelach leżą jakieś drobne przedmioty. Nie wiadomo, po co udzielił tej informacji, bo każdy mógł zajrzeć i sam to zobaczyć. Państwo zdołali wreszcie odciągnąć psa, który w oddaleniu od Mercedesa przestał wyć, dzięki czemu dziewczynka przestała płakać. Atmosferze nieco ulżyło. Pozostało jednakże zainteresowanie. Ktoś z gości zaopiniował, że sprawą powinien zająć się hotel, bo pies może wyć za każdym razem, kiedy zobaczy samochód, który najwidoczniej budzi w nim żywą niechęć, a taki rodzaj dźwięków trudno będzie wytrzymać. Hotel był podobnego zdania. Rozpoczęto poszukiwanie właściciela. Bez wielkiego trudu w ciągu 20 minut ustalono, że właściciela nie ma. Wszyscy aktualni goście hotelowi przypisani byli do określonych samochodów, a ten jeden okazał się bezpański. W dodatku nie wiadomo, jak długo tu stoi. Portier przypomniał sobie nagle, że 2 dni temu przed południem jeszcze go nie było. Wie na pewno, bo pomagał gościom upychać bagaże w samochodzie stojącym akurat w tym miejscu, po czym goście odjechali.
Poza tym samochód gości to był Volkswagen, a nie Mercedes. Natychmiast potem recepcjonistka przypomniała sobie, że tego dnia w południe zaczął kropić deszcz i sama przyglądała się ze współczuciem, jak bardzo starsza osoba gramoliła się z samochodu, tu właśnie parkującego. Wywlekały ją dwie osoby znacznie młodsze. Trwało to w nieskończoność, a całe to damskie towarzystwo usiłowało chronić fryzury. Parasolkę nawet miały, ale brakowało im do niej rąk. Marki ich wozu nie pamięta, ale był czerwony, więc to z pewnością nie ten. Z czego wynikło, że ten mógł tu stać od popołudnia, nie wcześniej i nikt już na niego nie zwrócił uwagi. Stałby zapewne jeszcze długo, nie przeszkadzając nikomu, bo hotelowy parking był obszerny, gdyby nie pies, który w jakiś tajemniczy sposób spowodował poruszenie. Zapewne wydanym z siebie głosem, bo grobowe wycie zazwyczaj budzi co najmniej niepokój. Portier przepisał numer z tablicy rejestracyjnej. Recepcjonistka pogrzebała w komputerze i wyszło na jaw, iż właścicielką pojazdu jest niejaka Ewa Tompkins, Angielka pochodzenia polskiego, zamieszkała w Londynie, w Chelsea, w domu własnym. Możliwe, gdzie jednakże mogła znajdować się w tej chwili Ewa Tompkins z Chelsea, skoro jej samochód stał przed hotelem Mercure w Zwolle i denerwował psa. Ponadto Ewa Tompkins nie była gościem hotelowym ani obecnie, ani wcześniej, ani w ogóle nigdy. Gdyby była, nikt by się dalej w sprawę nie wdawał. Gość hotelowy na wakacjach ma prawo robić, co mu się podoba, może zostawić samochód i udać się dokądś na grubsze pijaństwo, ewentualnie zapomnieć o świecie w objęciach gacha. Jeżeli jednak gościa nie ma, a samochód stoi i w dodatku pies wyje, zakłopotanie personelu rosło i w końcu recepcjonistka bąknęła właściwe słowo. Policja. Czy to warto? Przyhamował ją niepewnie portier. Może jeszcze poczekać. A jeśli on znowu będzie wył? Poprosimy, żeby omijali to miejsce, z daleka nie wyje. Państwo Clark chętnie zgodzili się omijać podejrzany pojazd szerokim łukiem, co przyszło im łatwo, bo w grę wchodziły wszystkiego raptem dwa wyjścia i wejścia, po czym samochód przestał jeszcze jedną dobę. Nikt się przy nim nie pojawił, za to zatrzymał się na chwilę kolejny gość hotelowy, Szwajcar z rejonu Genewy. Pociągnął nosem, powęszył i udał się do recepcji. Sumitując się, bezgranicznie oznajmił, że on mieszka nad jeziorem genewskim, gdzie jest szalenie czyste powietrze, żadnych papierosów ani niczego podobnego nigdy w życiu nie palił, więc ma doskonały węch. I wydaje mu się, że na parkingu czuć jakiś nieprzyjemny odór. W jednym miejscu wprawdzie, nie wszędzie, ale i tak powinno się chyba coś z tym zrobić, bo może gdzieś tam zdechło jakieś stworzenie, albo ktoś zostawił w samochodzie produkty spożywcze, o których zapomniał. Dyżur w recepcji miał akurat młodzieniec, którego wczoraj nie było. Wieść o osamotnionym samochodzie jednakże już się wśród obsługi rozeszła.
Ponadto wczorajsza recepcjonistka też się znalazła i zmartwienie spęczniało. Młodzieniec, student zatrudniony w okresie wakacyjnym, był wielbicielem kryminałów i z wielkim zapałem poparł myśl o policji. Nie miało sensu dłużej zwlekać. Holandia to kraj przyzwoity, obowiązkowy i uporządkowany, ale czysty przypadek sprawił, że w radiowozie, który przyjął meldunek o podejrzanym zjawisku, znajdował się akurat inspektor Jue Riekewegen z amsterdamskiego Wydziału Zabójstw. Oglądanie podejrzanych zjawisk nie należało do jego obowiązków. Tym radiowozem zamierzał po prostu pojechać kawałek dalej. Jednakże zgodził się zobaczyć i w rezultacie, przyjechawszy bardzo szybko, uprzejmie wysłuchał powściągliwej opowieści o kłopocie. Nie przejął się zbytnio i nie wykazywał dzikiej chęci działania, aż do chwili, kiedy sam zbliżył się do tajemniczego Mercedesa. Też nie palił, tak jak Szwajcar, węch miał. Pochylił się nad bagażnikiem, uważnym wzrokiem obrzucił wnętrze i obległ twarz w wyraz powagi. Właściciel Ewa Tompkins, zaczął rzeczowo, z Anglii dokładny adres jest? Jest, odparła czym prędzej wpatrzona w ekran komputera recepcjonistka. Telefon też jest 0044, proszę mi to zapisać. Nikt nie zaprotestował, kiedy z hotelowego telefonu zadzwonił do Chelsea, bo wszyscy byli ciekawi, co z tego wyniknie. Angielski język znał bardzo dobrze i bez trudu mógł się porozumieć. A otóż okazało się, że nie. Telefon z tamtej strony odebrała jakaś osoba, która z angielskim miała szalone trudności i inspektor zapomniał o kamiennym wyrazie twarzy. Doszło do tego, że w jakimś momencie otarł nawet pot z czoła, po czym ożywił się i poprosił recepcjonistkę o notowanie. Z powtarzanych przez niego słów i zadawanych pytań wszyscy wywnioskowali, że owej Ewy w Chelsea nie ma, wyjechała na wakacje, ale wcale nie znajduje się w Holandii, tylko albo we Francji, albo w Polsce. Polska jako kraj, który dopiero co wszedł do Europy, nie stanowiła pojęcia całkowicie obcego. Geograficznie można ją było umiejscowić. Przejęta niezmiernie recepcjonistka z wielkim wysiłkiem pisała okropnie dziwne dyktando. Inspektor umęczył się tak, że wyrywały mu się z ust tajemnice służbowe. Tam jest gosposia, rzekł. Kuzynka Ewy Tompkins. Nie zna żadnego języka, ale ta Ewa docelowo pojechała do Polski i ma tam adres. Pochylił się nad zapiskami recepcjonistki. Stuknął głową w głowę płonącego zapałem studenta, który też się pochylił, i obaj razem zaczęli odczytywać. Karol, Roberto, Anna, znów Karol, Ola, Olso, O, Watson, Sherlock Holmes i doktor Watson. Waterloo. Co to jest? Zainteresował się chciwie portier. Nazwa miasta, wyjaśnił inspektor, gwałtownie usiłujący odzyskać równowagę. Pierwsze litery K, R, A, K, O, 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 W. Spojrzał na recepcjonistkę i nikt nie musiał mówić, bo od razu rzuciła się do komputera i weszła na internet. A gdzie S i H? Oburzył się student. Nie, ona miała na myśli W. doktor Watson. Sherlocka Holmesa dołożyła, żebym zrozumiał, zrozumiałem. To nie jest tak dużo O, tylko jedno, powiedziała recepcjonistka. Krakow. Czegoś z tyloma O nie ma wcale. Krakow, miasto w Polsce. Inspektor kiwnął głową, bo tyle już sam odgadł. Znów pochylił się nad kartką. Zaraz, mamy więcej. Dalszy ciąg tekstu przypominał książkę telefoniczną albo wykaz imienin. Steven, Ewa, Waterloo. Widocznie nazwa pola bitwy wydawała się osobie najbezpieczniejsza. Znów Ewa, Richard, Yard, Scotland Yard, Niven, David Niven, Nancy, Anna, 3, apartament 34. Wyszło im z tego dziwne słowo Sewery Syndna. Po konsultacji z internetem wyrzucili litery niepotrzebnie powtarzane i pozostało Seweryna. Owszem, taka ulica w owym Krakowie istniała. Pot z czoła otarli już wszyscy. Inspektor uświadomił sobie nagle, że całą policyjną robotę nie wiadomo dlaczego odwala w hotelu. A, bo chce się najpierw upewnić, czy interwencja policji jest w ogóle potrzebna. Telefon na tego Seweryna w Krakowie. Liczyć ona umiała, wyrwało mu się. Liczby mówiła normalnie, po angielsku. Trzeba zadzwonić, podsunął roziskrzony recepcjonista student. Inspektor spojrzał na niego, machnął ręką na procedury i uczynił znaczący gest ku recepcjonistce. Wpatrzona w internetowe informacje, wypukała numer i oddała mu słuchawkę. Ktoś się odezwał z tamtej strony. Kobieta. Do you speak English? Spytał dyrektor beznadziejnie. Yes, I do. Usłyszał w odpowiedzi i prawie nie uwierzył swemu szczęściu. Reszta rozmowy przebiegła bez specjalnych zakłóceń, jeśli nie liczyć treści, która, wyraźnie na to wyglądało, zaskoczyła obie strony. Po bardzo długiej chwili inspektor odłożył słuchawkę i opanował swoje emocje. Sprawa na razie jest w toku wyjaśniania, oznajmił beznamiętnie i niemiłosiernie, nie podając żadnych więcej szczegółów. Ekipa zajmie się samochodem, mogą państwo wrócić do swoich normalnych obowiązków. Akurat im było w głowie wracanie do normalnych obowiązków, skoro z wypowiedzi jednej dostępnej strony wynikały jakieś zupełne niezwykłości. Recepcjonista student, recepcjonistka, portier, sprzątaczka.
i przysłuchujący się dyskretnie gość Szwajcar z węchem zdołali pojąć, że osoba poszukiwanej Ewy Tompkins stanowi fata morganę. Ów ktoś z drugiej strony w ogóle jej nie zna i w życiu jej na oczy nie widział. Afera zaczynała warczeć w powietrzu. W pół godziny przyjechała zapowiedziana ekipa i samochód został otwarty. Wnętrze nie przedstawiało sobą niczego niezwykłego. Owszem, na tylnych fotelach leżały jakieś małe torby, zmiętoszona garderoba w rodzaju sweterka, rękawiczek, szalika, jakieś obuwie turystyczne, kosmetyczka prawie pusta. Zawartość bagażnika jednakże przedstawiała się bardziej sensacyjnie. Natychmiast po otwarciu woń runęła na cały parking i trudno było się temu dziwić, skoro jej źródłem okazały się damskie zwłoki. Pies miał rację, rzeczywiście należało go potraktować poważnie.